To jest twoje guilty pleasure? Słodycze?
Nie, bardziej zupki chińskie.
Zupki chińskie?
To jest moje guilty pleasure.
Lubisz zupki chińskie?
O Jezu, uwielbiam.
Naprawdę?
O Jezu.
Te takie, te najtańsze syfy takie?
O Jezu.
Czy takie mówimy o prawdzie, że do Chinola idziesz na zupę?
Nie, nie, zupka chińska taka, tak, szybka.
Ta zupka chińska. Z tym makaronem, tym, że o.
Pierdalało się tej chemii tyle, że o Jezu. No i gdzieś tam ten glutaminian sodu gdzieś tam, no.
Ale to dzisiaj to jesz? No się odkłada tutaj w uda poszedł.
Właśnie to jest podobno ten ściema, że ten glutaminian sodu wcale nie jest taki szkodliwy. Musiałbyś go zjeść w bardzo dużych ilościach.
No coś czuję, że mogłaś dużo w zupkach chińskich tego.
Tak, to wtedy tak dużo się odżywiałam na studiach zupkami chińskimi, no.
Ale masz jakiś taki ten? Do dzisiaj? Masz, jakbym otworzył, no właśnie, jakbym otworzył ci szafkę, to wypadną zupki?
Złoty kurczak. Jakąś jedną zupkę chińską. Miałam tak, że Tomek strasznie mnie pilnował, żebym tego nie jadła, więc jak, no tak, no jakby słusznie pilnował, ale jak Tomek wyjeżdża czasami na 3 tygodnie, to jak faceci idą w melanż, to ja idę w zupki chińskie.
No bo to syf jest straszny. <laughs> To ty w zupkach.
Idę potem jak Tomek
Pomidorowa, serowa, kurczak. O.
przyjeżdża, to ja wyrzucam śmieci, żeby opakowań nie widział zjadł.
No. Ale przypał.
Jak za wcześnie wróci, to do kibla spłukuję.
<laughs>
To nie to, co myślisz. To nie ja.
Tomek, ja cię kocham.
<laughs>